Sukces a praca.
Rozdział dziesiąty. Czy umiesz żyć? Przecież mam już swoje dwadzieścia, może trzydzieści, może sześćdziesiąt lat, więc jak ktoś może mnie pytać, czy umiem żyć? A więc zdefiniujmy, co to znaczy umieć żyć. Na przykład, co to znaczy umieć jeździć samochodem? Po prostu wsiadasz do samochodu i jedziesz, ale jedziesz tam, gdzie ty zadecydujesz, czy tak? Ty kontrolujesz pojazd i decydujesz o jego kierunku przemieszczania się. Wróćmy teraz do twojego życia. Czy jesteś jego kierowcą, czy pasażerem? Umieć żyć to decydować o jego kierunku, to wyznaczać cele i je osiągać. Zrób teraz mały test, który określi, do jakiego stopnia jesteś sternikiem swojego życia. Odpowiedz na pytanie, czy chciałbyś w przeciągu najbliższego roku podwoić swoje dochody? Myślę, że jest to pytanie retoryczne i odpowiedzią każdego logicznie myślącego człowieka będzie tak. Jeśli twoja odpowiedź brzmi nie, to przestań czytać tą książkę, weź piwo i włącz telewizor. Jeżeli natomiast odpowiedziałeś tak, to odpowiedz sobie na jeszcze jedno pytanie. Jak to zrobisz? Większość w tym momencie odpowiada. Chciałbym, ale w mojej sytuacji nie jest to możliwe. Na tym kończy się z nimi rozmowa. To są właśnie ci, którzy siedzą na tylnym siedzeniu pojazdu swojego życia. Jeśli negujesz możliwość poprawy życia, to tak, jakbyś miał wspaniały samochód, ale nie mógł nim nigdzie pojechać. Jakie mogą być tego przyczyny? Oto kilka z nich. Ktoś inny kieruje twoim samochodem. Zapętliłeś się. Boisz się. Nie jesteś pewny, czy jedziesz we właściwym kierunku. Patrzysz w złą stronę, na przykład we wsteczne lusterko. Brakuje ci paliwa. Nie znasz przepisów ruchu drogowego. Ktoś inny kieruje twoim samochodem? Od dziecka uczysz się, poznajesz świat. Ktoś prowadzi cię za rękę. Czy nie myślisz, że czas najwyższy usamodzielnić się? Być może jeszcze nie rozumiesz, nie widzisz obszaru, w jakim masz się usamodzielnić. Otóż jeśli masz jakiś cel, czy nawet ukryte marzenie i z jakiegoś powodu nie możesz go realizować, to znaczy, że to nie ty jesteś kierowcą swojego życia. Zapętliłeś się? Jeżeli nie wiesz, dokąd chcesz jechać, to możesz albo jechać w ciemno, albo swój pojazd zapętlić. Życie różni się od auta tym, że jest w ciągłym ruchu i nie da się go zatrzymać, więc większość ze strachu wybiera pętlę. Znajdują w miarę bezpieczną trajektorię i zataczają koła. Dom, praca, praca, dom, dom, praca, praca, dom. Ewentualnie włączając kilka dodatkowych elementów, jak jakiś klub, ryby, szachy, znajomi i tak dalej. Odważniejsi poszukują nowych możliwości, a najlepsi wytyczają cele, osiągają je i wyznaczają następne.
Boisz się? Być może nie miałeś radosnego dzieciństwa i kochających rodziców. Być może nie wzrastałeś w dobrobycie lub wolności. Być może pozostały ci urazy i kompleksy. Chcę więc ci powiedzieć, że to już dzisiaj się nie liczy. Z przeszłością nic nie zrobisz, za to dużo możesz zrobić z przyszłością. To, co zrobisz z przyszłością, zależy w dużej mierze od tego, do jakiego stopnia poradziłeś sobie z przeszłością. Jeżeli dźwigasz urazy, to stają się taranem do torowania twojej drogi w przyszłość. Im są większe i cięższe, tym więcej ofiar zostawiasz na swojej drodze. Nie jesteś pewny, czy jedziesz we właściwym kierunku? Być może osiągnąłeś już w życiu dużo i inni cię podziwiają, ale gdzieś w głębi czujesz się niespełniony. Być może twoje marzenia są większe i wiesz, że powinieneś zostawić wygodne kolejny, które ryłeś latami i zacząć wszystko od nowa, lepiej, pełniej, w oparciu o inne wartości. Ale boisz się. Jedną nogę trzymasz na pedale gazu, a drugą na hamulcu. A więc moja rada to puść hamulec. Patrzysz w złą stronę, na przykład we wsteczne lusterko? Czy próbowałeś jechać autem i patrzeć tylko we wsteczne lusterko? Nie? To lepiej nie próbuj. A czy wiesz, że w życiu często tak robisz? Większość ludzi więcej czasu poświęca na patrzenie w przeszłość niż w przyszłość. Jak myślisz, dokąd jadą? Brakuje ci paliwa? Czy próbowałeś jechać autem bez paliwa? Wiem, że śmiejesz się ze mnie, bo zadaję takie głupie pytania, ale jeśli ktoś żyje bez marzeń, to z niego się nie śmiejesz. A przecież życie bez marzeń to siłowe, męczące pchanie życia, tak samo jak jazda bez paliwa sprowadza się do pchania auta. Nie znasz przepisów ruchu drogowego? Życie jest pojazdem, który służy do tego, żeby cię wieść do czegoś lepszego niż masz aktualnie. Powinno z każdym dniem stawać się coraz lepsze, więc jeśli czujesz, że stoisz w miejscu lub wjechałeś w tarapaty, czyli jeżeli twoja sytuacja finansowa, zdrowotna, relacje z ludźmi i sobą samym nie podlega ciągłemu procesowi poprawy, to musisz zapisać się na kurs sterowania życiem. Zasady są proste, ale ich nieznajomość drogo kosztuje. To tak jakbyś nie znając przepisów ruchu drogowego wyjechał na ulicę. Pomyśl, jakie byłyby tego konsekwencje. Rozpocznijmy więc trening. Najpierw trzeba wsiąść do samochodu. Co widzisz, siedząc w samochodzie? Drogę. Prawda? A co ty masz przed sobą? Również drogę, tyle że do pracy i z pracy. Twój pojazd zapętlił się. Jedyną metodą, żeby to naprawić, jest podnieść głowę i dostrzec autostradę do marzeń. Wyrwać się ze stęchłego schematu, jakiego nauczyło cię społeczeństwo siedzące w pojeździe, który jedzie donikąd. Czy widzisz już drogę, którą może zmierzać twoje życie? Czy widzisz siebie osiągającego swój sukces?
Jeśli nie, to znaczy, że czeka cię ostry trening. Jeżeli jednak widzisz coś, co ekscytuje, to znaczy, że siedzisz już w aucie. Teraz wrzuć bieg. Co? Obawiasz się, czy twoje auto podoła, bo droga daleka i trudna? Nie przejmuj się. Twój wehikuł to nie tylko auto, ale również statek, samolot, okręt podwodny, helikopter, rakieta i wiele innych, w zależności od potrzeb. Jesteś w posiadaniu najwspanialszego pojazdu na świecie. Ma on najlepszy komputer pokładowy, system automatycznej nawigacji, możliwość funkcjonowania w ekstremalnych warunkach i dostosowywania się do każdej sytuacji oraz uczenia się. Dysponuje nieograniczoną mocą i możliwościami. Nauka życia to nauka sterowania tym pojazdem i poznawania jego możliwości. Tak jak funkcją samochodu jest jazda, tak my zostaliśmy stworzeni do wytyczania celów i ich realizacji. A tak naprawdę to zostaliśmy stworzeni do radości, do tego, żeby cieszyć się życiem, do pasji i entuzjazmu. Szczęśliwym możesz być tylko wtedy, gdy realizujesz wartościowe cele. Przypomnij sobie moment, kiedy czułeś się szczęśliwy. Gwarantuję ci, że miałeś wtedy pasję, cel i wiarę w jego realizację. Radość jest nagrodą za rozwój, a cierpienie karą za stagnację. Ludzie cierpią nie dlatego, że nie mają innego wyjścia. Zanim przyjdzie do ciebie cierpienie, najpierw dostajesz od świata wszystkie informacje i instrukcje, jak tego uniknąć. Żeby to odczytać, wystarczy chwila uwagi. Ale żebyś mógł zdobyć się na uwagę, to twoim życiem musi sterować woźnica, a nie koń. Kurs jazdy życiem trochę się różni od kursu jazdy samochodem, chociaż wiele rzeczy jest analogicznych. Różnica polega głównie na tym, że w przypadku życia sterem, żeglarzem i okrętem jesteś ty. A więc nauka nawigacji życiowej sprowadza się do poznania i zrozumienia siebie. Co tak naprawdę mam w sobie poznawać? Możesz zapytać. Odpowiadając na to pytanie, przedstawię ci diagram, który kiedyś bardzo mi pomógł. Jest to tak zwane oko Johari. jeden. Obszar znany tobie i innym. dwa. Obszar znany innym, a nieznany tobie. trzy. Obszar znany tobie, a nieznany innym. cztery. Obszar nikomu nieznany. Kiedy zrozumiesz ten schemat, łatwiej ci będzie rozumieć, na czym polega rozwój świadomości w realizacji z samym sobą i innymi. Jest to podział naszej świadomości na cztery kwadraty. Kwadrat jeden to obszar znany tobie i innym. Tu dzielisz się z innymi wartościami swojego życia. Im większy jest ten obszar, tym lepiej dla ciebie. Kwadrat drugi to obszar znany innym, ale nieznany tobie. Być może nie wiesz, że istnieje pewna część twojej osobowości, którą dostrzegają inni, a ty nie. Może to być porywczość, nadmierna gestykulacja, irytujący ton głosu, ospałość lub cokolwiek innego.
Kwadrat trzeci. To obszar znany tobie, a nieznany innym. Nie dzielisz się nim z nikim. Wstydzisz się go. Tu mieszczą się kompleksy, stresy, pamięć wydarzeń bolesnych i drażliwych. Kwadrat czwarty. To obszar nieznany nikomu. To twórczy potencjał świata, który stopniowo poznajemy, lecz prawdopodobnie nigdy nie poznamy go do końca. Człowiek, którego obszar drugi jest za duży, jest pośmiewiskiem otoczenia. Krążą o nim dowcipy i anegdoty. Oczywiście możesz również mieć dobre cechy, których sobie nie uświadamiasz, jak miły głos, opiekuńczość, potrzebę pomocy innym. Na przykład mam znajomego, który gdy widzi śmieć na ulicy, to odruchowo schyla się i go podnosi. Dla niego jest to rzecz naturalna. Szkoda, że nie dla wszystkich. Zbyt wielki kwadrat trzeci oznacza człowieka niezrównoważonego psychicznie, z kompleksami, zachowującego się sztucznie, udającego kogoś, kim nie jest. Reasumując, główny aspekt pracy człowieka nad sobą polega na dwóch elementach. Pierwszy – wprowadzeniu kwadratu drugiego do kwadratu pierwszego. Jest to w dużej mierze uzależnienie od twoich umiejętności nawiązywania relacji międzyludzkich i zdobywania zaufania. Ludzie krępują się mówić komuś o jego wadach, przywarach. Chętniej mówią o tym innym. Najskuteczniejszą metodą, jaką sprawdziłem, to wyjaśnienie najpierw komuś, czym jest okno Johari, a potem zapytanie, czy mógłbyś powiedzieć mi o mnie coś, z czego być może nie zdaję sobie sprawy? Drugi. Oczyszczenie kwadratu trzeciego. W przypadku oczyszczania kwadratu trzeciego głównie chodzi o uświadomienie sobie błędów, jakie popełniamy. Na ogół, gdy zrozumiesz swój błąd, to jest logiczne, że nie będziesz go więcej popełniał. Oczywiście są ludzie, którzy w kółko robią te same błędy. Jednak ciebie o to nie posądzam. Dlaczego? Bo czytasz tą książkę, co znaczy, że jesteś nauczalny i chcesz pracować nad sobą. Dlatego wierzę, że dasz sobie radę. Niektórzy ludzie są zbyt słabi, żeby poradzić sobie samodzielnie. Wtedy pomocą może służyć dobry psychoanalityk, spowiednik lub prawdziwy przyjaciel. Rozdział jedenasty. Woda w naczyniach połączonych. Czy pamiętasz ze szkoły doświadczenie z wodą w naczyniach połączonych? Gdy wlewałeś wodę do jednego naczynia, to jej poziom wyrównywał się również w drugim. Podobnie jest z naszym życiem. Mamy dwa połączone naczynia. Pierwsze to nastawienie, drugie to jakość życia. Im pozytywniejsze i bardziej twórcze jest twoje nastawienie, tym lepsze masz życie.
Błąd większości ludzi polega na tym, że starają się polepszać jakość życia, nie zmieniając nastawienia do niego. Życie nie lubi tych, którzy go nie lubią. Więc jeżeli chcesz, żeby zaczęło ci dawać to, co ma najlepszego, zacznij jemu dawać to, co w tobie najlepsze. Czy myślisz, że najlepszymi twoimi cechami są stres, złość, zazdrość, marnowanie czasu czy odwlekanie? A więc zanim zaczniesz narzekać na życie, to najpierw przemyśl, czy czasem nie dajesz mu właśnie tych wartości. Twoje życie jest odzwierciedleniem wartości, jakie ty dajesz jemu. Czego naprawdę chcesz od życia? Powiesz, że więcej pieniędzy, lepszych relacji z ludźmi, lepszego stanowiska, własnej firmy, zdrowia, dobrego wyglądu i samopoczucia, podróży, lepszego auta, domu, mebli, wyższego standardu życia. Powiem ci, że tak naprawdę nie chcesz żadnej z tych rzeczy. Tym, czego rzeczywiście chcesz, są emocje, odczucia, jakie wynikają z posiadania tych rzeczy. Chcesz lepszego samopoczucia, a nie pieniędzy czy sławy. Oczywiście, jeśli twojej świadomości króluje myśl, że pieniądze i sława dadzą ci szczęście, to będziesz do nich dążył. Gdybyś wierzył, że zamknięcie się w pustelni da ci szczęście, zrobisz to. Wielkie pytanie, na które musisz sobie odpowiedzieć, brzmi: dlaczego cokolwiek robisz? Nie, jak to zdobyć? Rozdział dwunasty. Kim jesteś? Trzeba się nauczyć kontrolować stany umysłu, bo w jednym stanie jesteś wspaniałym człowiekiem, a w innym okropnym. Czy chcesz być ciągle wspaniały, podziwiany, podejmujący najwłaściwsze decyzje? Na pewno powiesz, że tak. Ale jest jeszcze jedno pytanie. Kto ma oceniać, czy w danym momencie jesteś wspaniały, czy nie? I na jakiej podstawie możesz mu ufać? A co się stanie, gdy na przykład będziesz sam i nie będzie nikogo, kto mógłby powiedzieć ci, jaki wspaniały jesteś? Czy będziesz wtedy w depresji? Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest czuć się dobrze samemu dla siebie, dopiero potem dla innych. Było wielu, którzy byli podziwiani przez świat, ale nie potrafili poradzić sobie sami ze sobą, jak Elvis Presley, Jimi Hendrix, Janis Joplin, Marilyn Monroe, Elizabeth Taylor, Whitney Houston i inni. Oni zamieniali wspaniałe życie, o jakim marzą miliony, w najstraszniejszy